Aktywne kosmetyki to jest tak, że to nie wiem, trzeba jakoś igłą do skóry, czy po prostu się nakłada i wmasowuje?
Rzeczywiście tutaj sposób transportu substancji aktywnych w głąb skóry mamy bardzo różny, tak? Wiadomo, rzeczywiście mezoterapia igłowa, gdzie tą igłą bezpośrednio wtłaczamy te substancje do poziomu skóry, bardziej już nie na skórek, tylko już skóra właściwa, czyli głębiej. Później rzeczywiście w kosmetykach mamy możliwość stworzenia sobie warunków na skórze, na naskórku, takich możliwości, że ta substancja przeniknie poprzez odpowiednie pH, tak, czy właśnie tutaj rozszczelnienie tej bariery ochronnej naszej skóry, również przez ultradźwięki, ale również bardzo ważne, żeby tu zaznaczyć, że dzisiaj mamy kosmetyki, które mają nośniki jak liposomy i nanosomy i one nam też umożliwiają wniknięcie tych substancji aktywnych w głąb naskórka, ale jednak naskórka, do tych żywych warstw naskórka, gdzie może się zacząć cała magia.